Cześć, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w Trail Out i kontynuujemy sobie naszą serię. Kariera. No time. Ojejku, jak ja tu mam mało tych wyścigów, żeby zrobić kolejne ten. To dwa odcinki i już jest boss? To wcześniej chyba nie było takiego wyraźnego podziału, albo mi schodziło z niektórymi rzeczami dość długo. Dobra, tu też nie będę kombinował z kamerą zewnętrzną, choć zobaczymy sobie, no ale całkiem ładne wnętrze. Tylko no time chyba jest zawsze ta sama trasa, tylko różne auta. Tak to wygląda. Ojejku, coś przymuliło. To już tu trzeba skręcić. Przez przystanek, rzecz jasna. Tutaj na górce też, więc trzeba zwolnić przed górką. O, podskoczył i nie skręcał. Dobra, tu jest trochę dłuższy odcinek na wprost. Tu dohamowujemy, żeby w ścianę nie przyrąbać. Tu można ściąć. Co my tu dalej mamy? Tu są dwie alternatywne jakby ścieżki. Dobra. Jest do wyboru wyskok, którego, z którego nie korzystamy. Zwężenie, w które zazwyczaj nie trafiałem. Tu sobie jeździłem na kamerze, na którym go nie było widać. Jakieś tam przeszkody. I rura, żeby mi nie brakło. Jest, zapas nawet. Continue. Dobra. Co my tu mamy dalej? Tysiąc... Ile na nią trzeba? Oj, tu nie mam pierwszego. No nic. Ej, tu są jeszcze dwa. Zacznijmy od tyłu. Chociaż mam przecież auto do demolek. <laughs> Dobry początek. Tu wszyscy mają jakieś ciężarówki, nie tylko ja. Nawet Iwan ma jakiegoś suwa. A Sonia ma za to teraz zwykłe auto. Siema Iwan. Przyjadę się po tobie. <laughs> Ta trasa mówi, mówi mojemu komputerkowi, yy, jesteś słaby. Co tu może tak go umęczyć? Graphics? Yy, aha, może to, że jest wszystko na maksa? Ale suwak fajny. Dajmy sobie osiemdziesiąt. Back. Continue. Oj, nie wiem, czy to zadziała teraz w trakcie. To się pikseloza zrobiła. <laughs> Coś chyba nie zadziałało. Dobra, przesadziłem. Co ja zrobiłem w ogóle? Nie, popsułem całkowicie. Tego się nie powinno w trakcie gry chyba przestawiać. Bo ani nie wygląda, ani nie ma klatek. Czy to render quality pewnie nie powinienem dawać na fulla? Dobra, mam najwięcej punktów. O kurczę, skąd? Tylko że jak mi karta <laughs> graficzna odleci w międzyczasie. Chyba ją skasowałem. Chodź tu, Joe. Gość się sam rozwalił. Jejku, mam ponad dwa razy więcej punktów od nich. To się sam mogę rozwalić, wygram. A i tak jeszcze nie robiłem, zrobię to. O kurczę, jeszcze się pchają? Nie, to tak już nie zostawię tego w takim razie. Dobra, rozwalili mnie. Pierwszy, <laughs> dwadzieścia jeden tysięcy. Czy to pewnie przez to się w ogóle pokrzaczyło, że ja to zmieniałem w trakcie gry? No nic, zostawmy tak. Ono jest teraz, teraz troszkę takie kanciaste. A jak dam na fulla, to jest takie prawie gładkie. <laughs> Anti-aliasing jest na low i to wszystko. No nic. Zobaczymy, jak to będzie działać w ten sposób. Eee, cross. To auto naprawiamy i jedziemy.
Chwilę, ja tu mam wygrać. Kurczę, co ja robię? Dlaczego się z nimi zderzam? Jakoś mi się zamyśliłem się i włączył mi się autopilot z poprzednich, <laughs> z poprzednich reguł tej mapy. Zacząłem na nich polować, nie wiadomo dlaczego. Znaczy, no wiadomo, przed chwilą powiedziałem w sumie, ale to nie było sensowne. Okej, ale może jeszcze ich wyprzedzę. Żeby ich unikać. Ja się tam bardzo nie zniszczyłem, więc jest szansa, że auto wytrzyma taką pogoń. Byle później samemu gdzieś nie wypaść. Fajna trasa do robienia sobie czasówek. W sensie do ćwiczenia jak najszybszego przejazdu. Bo można tak maksować sobie przejazd bardzo dokładnie. Checkpoint. Ale nie pokazało czasu. dwadzieścia trzy, czyli nie było rekordu. On się tu buja w pewnym momencie, tylko nie wiem od czego. Czy światło się włącza w momencie, gdy dopiero się na jakąś odległość zbliżę? O kurczę. New record poprawiłem. Ale to już więcej nie poprawię, bo się z nimi... Ta, światła się włączają, jak jestem ten, ale śmiesznie ten na tych detalach działa. Ale w sumie mam stabilne sześćdziesiąt klatek, gra wygląda gorzej, wygląda. To auto jest takie matowe, a wcześniej się fajnie lśniło. I tu jest też takie to wszystko ścięte. No nic, trzeba to zmienić na medium. Ale jestem pod wrażeniem, jak stabilniutko teraz to działa. Szkoda, że nie mam jeszcze jakiegoś wykresu aktywnego ten. W sumie ja tam zawsze lubiłem grać na low i to wszystko mi to nigdy nie przeszkadzało, ale nie chcę, żeby na odcinku to jakoś ta gra strasznie wyglądała. Choć i tak najwytrwalsi do tych numerków odcinków docierają, więc nie muszę się też, też tym jakoś specjalnie przejmować. Dobra, zostawmy to na medium. Yy. I został ostatni rush. Naprawiamy. I jedziemy.
Teraz śmiesznie wygląda. Znaczy troszkę lepiej, tak. Widać, że ładnie, ale tak coś nie gra. Chyba tak yy, mrowi tymi w oddali rzeczami. Czego nie było na high. Drugi. Ojej. Pierwszy, <laughs> bo ktoś tam wybuch spowodował. O. Dobra, on pojechał dołem. <laughs> Fajnie mnie wyprzedził. O kurczę. Żebym się podciął. O, rekord okrążenia. I to na pierwszy? Czy mi się wydaje? Ale go fajnie podciąłem. Oj, już odruchowo ten restart. Perfidnie klikam. Nieładnie z mojej strony. Ale dudek się z pierwszym i się tak jedzie. Nie ma co się odezwać w ogóle. Zwłaszcza jak się człowiek skupi na tym wyścigu, żeby <laughs> jednak go wygrać, a nie tak jakoś wymęczyć. O, ciuchcia nawet mi minęła. O, ta rampa się zamyka. Można by czekać. Wow. Oh yeah. Dobrze. Jest pierwszy. Są kolejni fani i zobaczmy teraz, ile mi brakuje do pani. Kolejnej, boss, bo obstawiam, że brakuje. Ojejku.
sto dziesięć tysięcy? Czy ja to dobrze widzę? To jest duża liczba. I to nie jest do nadrobienia na Hunterze. No zobaczmy tu Hunter na tym. Co tu się włączy. O, też jadą tym. Ja myślałem, że oni będą jechać ten, innym. Ej, to elo, luzik. To jak tu skasuję. Tylko mogę mieć problem dogonić, będę musiał chyba pod prąd jechać. Chociaż? Oni jadą wolno dość. Dobra, jeden. Jedzie czołg! A tu co się wydarzyło? Dwóch jeszcze. No podjedź ten, bo tam jest chłop za mną. On się rozpędza dopiero, więc... Ej, tylko jeden się nadział. Ej, zostaw mnie. <laughs> Głupek to się samo mnie rozwala. Dobra, jedziemy z nim. Co on tu roz... Ojoj. Jeden. Jeszcze. Jest, wygrałem. <laughs> Szkoda, że od razu tego auta nie odpaliłem. To było takie proste. Ale fanów malutko. Na czym tu fanów zdobywać? Skoro tam mi wystarczyło, co ja za mało efektownie jechałem? Nie wiem. Dobra. Kupić sobie nowe auto. To mogę sobie kupić. Kupimy sobie jakieś auto. A co mi tam? Mogę.
Co tu jest do kupienia? Ojej, muszę tam sporo przewinąć. Czy tu jest coś ciekawego w ogóle do kupienia? A chyba to chciałem kupić tak w ogóle. Ten typowy taki policyjny wóz. No później co to jest ciekawego? Nie ma nic. To jest jeszcze takie ładne, ale... Takie sportowe, reszta już jest brzydkie. To jest fajne. To jest chyba od Ford Crown Victoria, czy coś takiego, czy Crown, czy... Nie wiem, jak się to nazywa, ale... <laughs> Wiem, że to, co mówię, podobnie wygląda. Nudne jest. A czy spoprali trochę ten y, kupowanie tych rzeczy, no bo nie ma sensu kupować tych słabszych, zawsze się kupuje te najlepsze od razu. O nie, on dalej zardzewiały, jak jest czarny. <laughs> Niebieski jest fajny. Biały to by był dobry na lato, a niebieski jest dobry i na zimę, i na lato. O tak. <laughs> eee, dobra, finish. No nie wiem, ile kasy poszło. Ładny jest. E, poszło mi kasy? Dlaczego mam dalej tak dużo? Dobra, jest dwadzieścia jeden minut. Jeszcze jakiś mogę free race sobie pojechać. Bo z nią będę miał problem. E, pojedźmy może... Hunter. Escape. Monoderby. Monoclass. O! Z moim autem pojedziemy sobie na... Na tym... O! Przetestujemy nowe auto na tej trasie. O, tam to było lepsze. <laughs> To jest stare auto jest lepsze od nowego. Geniusz. <laughs> A dlaczego to jest takie brzydkie? A tu są dopiero... Szkoda, że nie ma obrazki, się nie zmieniają. Może jakbym dał wysokie detale, by był, byłby mniej zardzewiały. <laughs> No, teraz możemy sobie tak pojechać. Dobra, i jedziemy. Trochę gorzej wygląda ta gra na tym medium.
This one is mine.
Ale dziwne tam, tam że ten render yy, quality było takie, nie było na fulla wcześniej. A jak dałem później mniejsze, to już wyglądało tak tragicznie. Czy tamte na high to tak rekompensowały? Uuu, control, ale ono jest responsywne. W sensie, jak fajnie reaguje na kierownicę. Względem tego poprzedniego. Tak mi się wydaje. Wow, ona chyba wypadła z auta. Ojej, świat mi wiruje. Oj. O, trawnik. Nie mam nitro! Niedobrze.
Eee, chyba widzę ciemność. <laughs> Tak, nie mam drzwi. Maska mi odpada. Jestem ósmy, siódmy. Eee, straszne rzeczy się tu podziały. Nie wiem, czy ja pod mapą latałem. W ogóle w tej szybie mam jakieś refleksy. Średnio to wygląda. Szósty. <laughs> A, muszę sobie jeszcze odebrać hajs za to, że kupiłem nowe auto. No, lepiej na złomie <laughs> wyglądało to auto niż po wyścigu wykonanym przeze mnie. Także tego szósty. Zarobię cokolwiek, przynajmniej na naprawę. dziewięć tysięcy fanów. Yy, trochę mało. pięćset sześćdziesiąt dwa, a naprawa ile? <gasps> Na tym nie ma napraw. Uhu. First up. Ile tam? trzy tysiące lajków. O! To za to by było dziesięć. Mogę teraz przyjąć nowe. Są dolary. No dobra. Średnio to. Ale to by było na tyle w tym odcinku, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!